Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, wakacyjnie pozdrawiam Was jak zwykle gorąco i serdecznie. Przed nami piętnasta niedziela zwykła. Choć całkiem zwyczajna nie będzie, bo to niedziela wyborów prezydenckich drugiej tury. I chociaż obowiązuje nas cisza przedwyborcza, to jednak Słowo Boże zachęca nas do tego, by wykorzystywać ten niezwykły dar, jakim jest wolna wola i możliwość wybierania. Wprowadza nas w rozważanie Słowa Bożego już od kilku niedziel wstecz modlitwa zwana kolektą. Pierwsza modlitwa celebransa na rozpoczęcie mszy świętej, dokładnie tuż przed rozpoczęciem liturgii Słowa. Brzmi ona w nadchodzącą piętnastą niedzielę w następujący sposób. Boże, Ty ukazujesz błądzącym światło Twojej prawdy, aby mogli wrócić na drogę sprawiedliwości. Spraw, niech ci, którzy uważają się za chrześcijan, odrzucą wszystko, co sprzeciwia się tej godności, a zabiegają o to, co jest z nią zgodne. Słowo Boże, które przygotowane jest i słowo liturgii przygotowane już od kilkudziesięciu lat w kalendarzu liturgicznym, zachęca nas do tego, by wybierać zgodnie z tym, co jest godnością dzieci Bożych. By odrzucać to, co niezgodne, a wybierać to, co rzeczywiście odpowiada naszemu powołaniu. Jak dokonywać tych wyborów? Mamy kilka wskazówek, które niesie nam nadchodząca niedziela i jej liturgia. Pierwsza rzecz to oczywiście Słowo Boże. Słowo Boże jest jak światło, jest jak latarnia, która prowadzi nas do Boga, albowiem nie my sami zostawieni jesteśmy swojemu losowi i musimy dokonywać jakichś ślepych wyborów. Bóg przychodzi nam z pomocą. To On jest tym, który sieje Słowo Boże. To On jest tym, który nas pociąga, który pomaga nam rozpoznać dobro i rozpoznać zło. Wybór należy do nas. Słowo Boże, zwłaszcza pierwsze czytanie, które pochodzi z księgi proroka Izajasza, a przypomina przepiękne sformułowania. Podobnie jak ulewa i śnieg spadają z nieba i tam nie powracają, dopóki nie nawodnią ziemi. Tak również słowo, które wychodzi z ust moich, nie wraca do mnie bezowocne, zanim wpierw nie dokona tego, co chciałem. Słowo Boże Jest jak ziarno, o tym słyszeć będziemy w Ewangelii Świętego Mateusza, które Bóg bardzo hojnie rozsiewa. I to pierwsza nauka. Słowo Boże jest siane przez Boga hojnie i dociera nie tylko do tych, którzy obiecują bardzo obfite zbiory. To ziarno Boże marnowane jest, jeśli tak można byłoby powiedzieć, bo rzucane i na drogę, gdzie za chwileczkę zostanie rozdziobane przez ptaki, i rzucane jest tam, gdzie tylko słomiany zapał, bo płytka ziemia, i tam, gdzie troski wszelakie, i lęki, niepokoje i troski doczesne spowodują, że nie wzejdzie zboże z rzucanego słowa jak z nasienia. A jednak Bóg nie daje za wygrane. Sieje hojnie, sieje tak, jakby marnował to zboże, bo docierać chce do wszystkich. Nie, niestety nie wszyscy to Słowo Boże przyjmują i tym bardziej pozwalają na wzrost. Gdzie jest tajemnica? To drugi punkt. Nieprzypadkowo stoi tutaj monstrancja, bo dokumenty Kościoła podpowiadają, Słowo Boże dobrze jest czytać i rozważać w czasie liturgii, w czasie Eucharystii, przy adoracji, przy medytacji. Nieprzypadkowo w drugim tysiącleciu chrześcijaństwa, od kiedy w kościołach pojawiły się tabernakula, pojawiły się monstrancje i rozpoczął się zwyczaj adoracji, medytacja Słowa Bożego coraz mocniej związana jest z modlitwą adoracyjną, z modlitwą przed Najświętszym Sakramentem. Świetnie to można zauważyć w nowych sposobach modlitwy. Na przykład w szkole franciszkańskiej powołującej się na modlitwę według świętego Bonawentury czy świętego Piotra z Alkantary, nieco już późniejszego świętego franciszkańskiego reformaty, pojawia się modlitwa, medytacja Słowa Bożego według akronimu AMOR. AMOR oznacza miłość, ale AMOR to także adoracja, M jak medytacja, O oracja, czyli modlitwa i na koniec rezolucja, to znaczy wyciągnięcie wniosków, czy po prostu podjęcie jakiejś decyzji, postanowienia. Amor zaczyna się od adoracji. Albowiem tam, gdzie Słowo Boże ma być dla nas dobrym przewodnikiem, to Słowo Boże wypowiadane jest przez Boga pełnego miłości. Boga, który na krzyżu udowodnił, że jest warty zaufania, że jest godny naszego zaufania.